Wybory prezydenckie 2025 już za chwilę, ale muszę zwracać Państwa uwagę na te wybory, które są już de facto za chwilę, bo jeszcze nie zdąży wybrzmieć najbardziej prawdopodobny sukces Rafała Trzaskowskiego właśnie w tych wyborach prezydenckich. A już teraz właściwie za rogiem czai się być może polityczna burza, która może bardzo mocno zaszkodzić Koalicji Obywatelskiej właśnie w wyborach parlamentarnych w 2027 roku. Brzmi alarmująco i tak ma brzmieć. Bo od lat misją naszego kanału jest zwracać uwagę na to, co przez innych bywa przemilczane, względnie ignorowane. Dlaczego? Polityka nie jest sztuką, w której należy się pocieszać. To, co w niej trzeba, sprowadza się do twardej i krytycznej analizy, by wyciągane wnioski otwierały drogę do realnych działań, a nie zastoju w zachwycie nad tym, co jest tu i teraz. Spójrzmy zatem na liczby, kalendarz i rysującą się sytuację. Witaj w stanie faktycznym. Zacznijmy od iluzji czasu. W politologii obowiązuje prosta reguła. Gdy do wyborów zostały 4 lata, partie rządzące mogą jeszcze snuć długie strategie. Gdy zostają 2 lata, zegar przyspiesza do zabójczego sprintu. A my właśnie weszliśmy w tę drugą fazę. Kampania parlamentarna 2027 de facto już trwa, a wybory w 2027 roku nie są za żadne 2 lata, a za chwilę. Wyborcy koalicji rządzącej i samej Koalicji Obywatelskiej zaczynają powoli sumować koszty rządzenia, a opozycja paradoksalnie może skorzystać z prezydenta z przeciwnego obozu, o ile Trzaskowskiemu uda się wygrać, a pewnie się uda. Czy Polacy pokuszą się o polityczne łamańce, żeby wprowadzić kohabitację? Stawka wydaje się być większa, niż się wydaje. Dane najnowszych wiarygodnych sondaży z jednej strony są niebezpiecznie uspokajające na 2 lata przed wyborami, bo Koalicja Obywatelska wyraźnie prowadzi, ale z drugiej jasno pokazują, że premier Donald Tusk może stracić zdolność koalicyjną, jaką jeszcze ma obecnie. I to stracić nie ze swojej winy, nie z powodu notowań Koalicji Obywatelskiej. Określenie niebezpieczeństwo spokoju jest w polityce nie dość, że zasadne, to wręcz fundamentalne, bo spokój w polityce nie istnieje. Poparcie elektoratów to swoisty rollercoaster, który jednego dnia dowozi, a następnego już nie.
Tym, co zabija wprost rewolucyjną czujność polityków w każdej sytuacji, pozornie także w tych dobrych sytuacjach, to reaktywność w polityce, która im lepsze sondaże dla partii, tym bardziej partię rozleniwia. Można więc tu i teraz zaryzykować twierdzenie, że ogólna tendencja w sondażach, mimo że dobra dla Koalicji Obywatelskiej, to dla całej koalicji rządzącej jest od dłuższego czasu alarmująca i to bardzo mocno. Najnowszy sondaż Opinii 24 dla TVN24 doskonale to zresztą obrazuje. Koalicja Obywatelska 33, PiS 28, Konfederacja 15, Lewica 8%. Trzecia Droga, czyli PSL i Polska 2050 7%, czyli poniżej progu koalicyjnego 8%, razem 4%. Twarde fakty, gdyby głosowanie odbyło się dziś, Koalicja Obywatelska nie mogłaby już liczyć na wsparcie Hołowni, bo Trzecia Droga wypadłaby za burtę. A nawet z głosami Lewicy mandatów do większości nie wystarczy. Wyobraźcie sobie Sejm, w którym Sławomir Mentzen staje się kingmakerem Jarosława Kaczyńskiego. Ten scenariusz to nie jest political fiction. Przypominam, w wyborach prezydenckich 2025 Mentzen nie gra oczywiście o pałac prezydencki. On buduje pozycję dominującego partnera PiSu w 2027 roku właśnie i Kaczyński doskonale zdaje sobie z tego sprawę. No chyba nie chcemy obudzić się za 2 lata w Polsce, w której program gospodarczy dyktują ludzie od hasła nie chcemy PIT, CIT i Unii Europejskiej. O piątce Mentzena tak jakoś nie wspomnę. Jeśli chcesz, by ten kanał dalej bez pudru analizował naszą polityczną rzeczywistość i bił na alarm, gdy większość uspokajająco macha ręką, wesprzyj proszę nas już teraz. Szczegóły znajdziesz w opisie tego programu. Twoje kilka złotych co miesiąc to średnio 10 godzin naszej pracy każdego dnia. Już teraz. Dziękuję Ci bardzo. Kampania prezydencka wskazuje na wygraną Rafała Trzaskowskiego. Ostatnie pomiary dają mu średnio od 30 do 33% poparcia w pierwszej turze, a afera mieszkaniowa czyściciela mieszkania kandydata PiSu Karola Nawrockiego daje oczywiście Trzaskowskiemu bonusowe punkty w kampanii. Załóżmy zatem, że Rafał Trzaskowski wygrywa. No i co? I już wszystko jest cudnie i pięknie, a Polska staje się krajem zgody, miłości i dobrobytu? Oczywiście, że nie. Bo wraz z wyborem Trzaskowskiego otwierają się bowiem bardzo naturalne pola ryzyk, które Donald Tusk i jego otoczenie muszą brać pod uwagę już teraz, a właściwie to od wczoraj.
Głównym ryzykiem wygranej kandydata Koalicji Obywatelskiej jest to, że właśnie on w dużym pałacu nie może, ale będzie sukcesywnie pogłębiać znużenie części elektoratu Koalicji Obywatelskiej i całej koalicji ogólnie, a jest to proces jak najbardziej naturalny, niestety, i powielokroć opisany w literaturze naukowej. Ten właśnie proces może w 2027 roku pchnąć część umiarkowanych wyborców w stronę dzisiejszej opozycji sejmowej. A zatem skoro mechanizm jest znany, to należy mu przeciwdziałać od wczoraj, bo sygnałem do takiego działania, prewencyjnego działania, nie jest wybór Trzaskowskiego na prezydenta, tylko to, że Donald Tusk rządzi od 2 lat, a więc materiał władzy zużywa się cały czas, a Trzaskowski w Pałacu Prezydenckim będzie w sposób naturalny zużycie tego materiału przyspieszać. W efekcie możemy dostać rząd PiSu i Konfederacji z prezydentem z Koalicji Obywatelskiej. Totalny impas legislacyjny, blokada środków unijnych, rynkowy chaos, ale takie rozwiązanie nie jest obce części wyborców i z pewnością część z nich będzie je popierać. Pytanie tylko, jak duża będzie ta część w 2027 roku? Średnio 7% dla Trzeciej Drogi to już zwolna polityczny plankton. I to nie jest kwestia jednego badania, a tendencji, którą widać od kilku miesięcy i o której głośno mówimy. PSL-owskie złote akcje przestają działać, a Hołownia coraz bardziej traci rezon, jawiąc się jako kolejny showman, bo przecież w jego przypadku nie można mówić o polityku jednego sezonu. W praktyce Koalicja Obywatelska zostaje sam na sam z PiS-em i Konfederacją. I to przy rosnącej frustracji części własnych wyborców, którzy za 2 lata mogą pokazać to premierowi Tuskowi jeszcze bardziej. Jeżeli takie analityczne treści są dla Ciebie ważne, polub ten film, udostępnij go i subskrybuj nasz kanał, a jeśli możesz, to dołącz do comiesięcznych wspierających. Tylko dzięki Wam ten kanał pozostaje niezależny od reklamodawców związanych, jak zwykle, z wielką polityką. A przed nami kluczowe pytanie do Ciebie. Co może w zbliżającej się sytuacji robić premier Donald Tusk? Odpowiedz w komentarzach. A my proponujemy na przykład zjednoczyć centrolewicę, wspólne listy KO, Lewicy i samorządowców. Odzyskać młode centrum. Dziś odpływa do Mentzena, bo szuka tak zwanej wolności i bardzo prostych, żeby nie powiedzieć prostackich narracji. Poza tym wyjście poza wielkie miasta. PiS szykuje rewizję programów socjalnych, na przykład socjalnych rządu Tuska. Koalicja Obywatelska musi pokazać, że lepiej chroni realne portfele obywateli.
Należy też bezzwłocznie ustawić komunikację na osi stabilność kontra chaos. Na przykład, teraz każdy klip Mentzena to obecnie darmowy materiał dowodowy na to, jak chaos wygląda i może wyglądać. Dzisiejsze 33% dla Koalicji Obywatelskiej to nie tylko sukces, ale też dzwonek alarmowy, gdy patrzy się na otoczenie koalicyjne właśnie Koalicji Obywatelskiej. Bez poszerzenia bazy i bez reanimacji Trzeciej Drogi, czy to w formacie takim, jak jest obecnie, czy osobno PSL-u i Polski 2050, o ile się da, sytuacja w wyborach 2027 może być więcej niż trudna, a reelekcja może oddalić się znacznie bardziej niż ma to miejsce dziś. PiS z Konfederacją mogą sięgnąć po 230 mandatów z dodatkiem, wystarczająco by przegłosować wszystko, co zechcą. Wniosek? Wybory 2027 zaczynają się teraz. Albo Koalicja Obywatelska odpali turbomobilizację, albo za 2 lata obudzimy się w Polsce, w której Kaczyński pisze ustawy, a Mentzen liczy nam podatki od zera. To był alarmujący stan faktyczny. Dziękuję i do zobaczenia.